Wojna wietnamska. Wojna wietnamska była jednym z elementów, części zimnej wojny, jednym z konfliktów, który w tym czasie miał miejsce. Doszło do potężnych po prostu strat w ludziach, można to tak określić. Do tego doszło do naprawdę dużych zmian w społeczeństwie amerykańskim, które zmieniło to postrzeganie tego społeczeństwa na bardzo wiele lat. Początek, można powiedzieć, tego konfliktu rozpoczął się już zaraz po bardzo mało znanej pierwszej wojnie indochińskiej, która miała miejsce w latach 1946-1954. Wówczas Francja walczyła można niejako o to, żeby to terytorium Wietnamu było pod jej panowaniem, tak to ujmijmy. Ale kiedy w 1954 roku Francja wycofała się z północnego Wietnamu, doszło do podziału Wietnamu wzdłuż 17 równoleżnika. Już niedługo później rozpoczął się taki konflikt pomiędzy tą komunistyczną północą a wspieranym przez Stany Zjednoczone południem. Na początku ten rok 1956-1960 to wsparcie ze strony amerykańskiej było naprawdę, można powiedzieć, niewielkie. Sprzęt, niezbyt duża liczba doradców, która na przykład była mniejsza niż 300. Oczywiście strona północna podobnie, a może nawet bardziej, wspieranie przez Chiny, ZSRR, również doradcy, również sprzęt. Ale można powiedzieć, kiedy po 1960 roku ta wzrost siły Wietnamu Północnego zaczął być coraz większy, te jego działania partyzanckie na terytorium Wietnamu Południowego stawały się coraz bardziej intensywne. Amerykanie zaczęli obawiać się, że po prostu niestety ten Wietnam Południowy przegra, zostanie zajęty i nastąpi efekt domina. Za komunistycznym Wietnamem podążą inne państwa i inne państwa będą obejmowane przez ten komunizm. Więc to zaangażowanie w wzrost tej pomocy i w postaci sprzętu i w postaci doradców zaczął powoli wzrastać. Gdy w lipcu 1964 roku prezydent Lyndon B. Johnson nakazał zwiększenie sił do 21 tysięcy żołnierzy, wtedy niejako się zaczął taki etap bardzo mocnego wspierania. 31 lipca 1964 roku i 4 sierpnia, można tak powiedzieć, doszło do incydentu w Zatoce Tonkijskiej. To był rzekomy atak na okręty amerykańskie i w rezultacie tego 7 sierpnia powstała rezolucja w sprawie eskalacji militarnej przeciw Wietnamowi Północnemu w Senacie amerykańskim. No i po prostu wtedy dopiero można powiedzieć tak, że doszło do takiego całkowitego ruszenia prawie wszystkimi siłami, no nie wszystkimi, ale dużą częścią sił w ten konflikt. Od 2 marca 1965 roku do października 1968 roku miała miejsce operacja Rolling Thunder, czyli kampania powietrzna w celu przerwania szlaków zaopatrzeniowych, przemysłu, infrastruktury. Walki cały czas trwały, ale dopiero 30 stycznia 1968 roku doszło do ofensywy Tet, czyli ataku sił komunistycznych, sił północy na południe. I chociaż była to porażka militarna, z wojskowego punktu widzenia to była porażka, olbrzymie straty, nic nie przynosząca, można powiedzieć, ofensywa, to jednak pod względem propagandowym, psychologicznym było to potężne zwycięstwo. Musimy też pamiętać, że wówczas trwała bardzo, bardzo mocna wojna medialna i propagandowa. Niestety dla Stanów Zjednoczonych przegrana przez nich. Po prostu nie byli oni w stanie, niejako można powiedzieć, wygrać tego pojedynku medialnego, propagandowego i był to wielki sukces komunistycznych. Nastroje społeczne w Ameryce bardzo mocno się zmieniły. Doszło do tego, że społeczeństwo po prostu nie chciało, żeby Ameryka uczestniczyła w tej wojnie. Po wygranej w 1968 roku wyborów przez prezydenta Richarda Nixona, ten postanowił powoli wycofywać siły z Wietnamu, ale nadal bardzo mocno uzbrajać i szkolić armię Wietnamu Południowego. W latach 1969-1973 w Paryżu prowadzone były rokowania pokojowe. Wtedy też te siły amerykańskie były powoli wycofywane z terytorium Wietnamu. To wycofywanie zakończyło się w marcu 1973 roku. Północ dostawała potężną pomoc od ZSRR i Chińskiej Republiki Ludowej, natomiast Ameryka zmniejszała wsparcie. To zmniejszanie wsparcia było na tyle mocne, że ta armia Wietnamu Południowego nie była w stanie funkcjonować w prawidłowy sposób. I kiedy w marcu 1975 roku doszło do ostatecznego ataku północy, Południe nie było w stanie się obronić. 25 marca zajęcie Hue, 30 kwietnia zajęcie Saigonu i wtedy było koniec po wojnie. Po prostu to wycofywanie sił amerykańskich, zmniejszenie w potężny sposób tej pomocy amerykańskiej, finansowej, sprzętowej, a wzrost tego wsparcia północy przez ZSRR i Chiny doprowadziły właśnie do tego, no, że ten Wietnam Południowy przegrał. Kiedy myślimy o tej wojnie, widzimy dżunglę, bagna, mokradła. Musimy jednak pamiętać, że te walki to nie było tylko to. To były walki w miastach, to były walki z użyciem broni pancernej, samolotów, okrętów. To było bardzo duży, wielkoskalowy konflikt. No o tym mogą świadczyć między innymi straty. Straty cywilne to około 2 milionów ludzi. 2 miliony ludzi. Prawie tyle, co Warszawa zginęło. Stany Zjednoczone straciły 58 325 zabitych i 313 tysięcy osób zostało rannych. W tym w sposób trwały, tak naprawdę z dużym uszczerbkiem na zdrowiu, 153 311 osób. Do tego 2413 osób zostało uznanych za zaginione. Wietnam Południowy stracił 196 863 żołnierzy i ponad pół miliona rannych. Korea Południowa, Filipiny, Australia, Nowa Zelandia, Tajlandia łącznie straciły 5225 osób i około 12 tysięcy rannych. Natomiast Wietnam Północny to około 900 tysięcy zabitych żołnierzy. Czyli łącznie można mówić o ponad 3 milionach ludzi, którzy straciło życie w wyniku tego konfliktu. W wyniku konfliktu dwóch mocarstw, dwóch bloków, które z sobą walczyły na terytorium jakiegoś, nie jakiegoś, no tylko innego państwa. Do tego musimy też pamiętać, że działania zbrojne były prowadzone na terytorium Kambodży, Laosu i tam też ginęli ludzie, tam też dochodziło do potężnych strat ludzkich. Wynikiem tej wojny, bardzo ważnym wynikiem były zmiany społeczne w Stanach Zjednoczonych. To społeczeństwo, które przez lata uważało się po prostu, że należy interweniować, walczyć o demokrację w innych krajach, na wiele lat po prostu bardzo niechętnie zaczęło na to patrzeć.
Oczywiście duża tu rola propagandy, tego wpływu psychologicznego, tej walki medialnej, tej wojny propagandowej wygranej przez siły komunistyczne, ale to naprawdę te zmiany były duże. Gdyby. No, w historii można gdybać o wszystkim. No ale cóż, dziękuję za uwagę. Muszę kiedyś stworzyć serię materiałów o wojnie wietnamskiej, ponieważ ta wojna jest naprawdę, no jeśli można tak powiedzieć, bardzo ciekawa. My to widzimy naprawdę przez pryzmat wielu filmów. Zapominamy o tych walkach lotniczych, morskich, o walce pancernej, o walce o miasta, o tym, jak to się wszystko zmieniało. Ale to może kiedyś, kiedy będzie więcej czasu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie, zasubskrybuj kanał, naciśnij dzwoneczek, oceń, skomentuj, opublikuj, udostępnij, wrzuć na swoje portale społecznościowe. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam ponownie na kolejną dawkę wiedzy, może w lepszej formie. Dziękuję za uwagę.